Bardzo przykre.
Panie Sławku, ekipa, która robiła Krzysztofowi Kononowiczowi to, co robiła, trafi do więzienia. Ja to panu mówię.
Proszę Państwa, nie będzie to podsumowanie jakieś skrótowe. Wszystkie osoby, które usiadły przed kamerą, przed moimi kamerami, z jednej strony mieniły się jako zbawiciele i ludzie z dobrymi sercami, którzy jedyne co chcieli zrobić, to pomóc w niedoli świętej pamięci Kononowicza, by po chwili jednak przyznać się, że, że zarabiali na tym, że de facto chodziło o pieniądze. I tak Barnej powiedział, że chodziło o pieniądze, choć podejmował bardzo dużo działań na rzecz Krzysztofa, tak samo i Meksykano wprost powiedział, że, że chodziło o pieniądze i Sławek powiedział, że chodziło o pieniądze i parę innych jeszcze osób powiedziało, że chodziło o pieniądze. Ale gdyby tego nie powiedzieli, to i tak wszyscy tu w internecie wiemy, że chodziło o pieniądze, że kwestia człowieka była drugorzędna. Jaka jest wina Barneja, tego Meksykano, innych ludzi, którzy tam chodzili, i Sławka, i Marioli, którą tak pomstujecie? Na to pytanie musicie niestety odpowiedzieć sobie sami. Ja uważam, że ta wina leży wszędzie tam, gdzie o to pytałem. I nie jest to wina, proszę Państwa, maleńka. Ale mam zupełnie inny obraz Sławka po, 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 po weryfikacji dokumentów. Ja nie chcę ich publikować wszystkich, bo, bo nie chcę tam anonimizować, to jest bez sensu, bo jak ja zanonimizuję, to nikt nie będzie w nie wierzył. Rozumie pan? A znowu roda, nie roda, no to mi YouTube wytnie film, ale po analizie dokumentacji, pełnej dokumentacji, którą dostałem od Sławka, no, mam po prostu inne zdanie niż miałem o nim rozpoczynając ten temat. Robienie ze Sławka takiego monstrum też uważam, że byłoby niesprawiedliwe. Straszną bekę, jak piszecie, Zbysio się sprzedał, kurwa. Uniwersum, Uniwersum. Słuchajcie, a może mnie zamkniemy w drewnianym, malutkim, zielonym domku. Ale byłyby jaja.